Witam serdecznie, z tej strony tarocistka Vinaya i moi drodzy, dzisiaj szczególnie witam się ze wszystkimi zodiakalnymi rybami. Rybki moje złote, ja wiem, że zostawiłam Was, biednych robaczków, dosłownie na koniec, na sam szary koniec. Być może niektórzy z Was obawiali się, że już ten roczny horoskop dla Was się nie pojawi, ale słuchajcie, kochani, jestem, nagrywam właśnie dla Was ten roczny horoskop na szarym końcu, ale mam nadzieję, że nikt tutaj mnie <laughs> nie spali na stosie. Zrozumiecie, że no, niektórzy mają też inne obowiązki. Także rybki moje kochane, przychodzę do Was z horoskopem na nowy dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Okej, to ja się biorę, żeby nie przedłużać, bo i tak już długo czekaliście. Biorę się za tasowanie kart i przechodzimy do rozkładu na ten nowy rok. Zobaczymy, jaka energia przed Wami, czego możecie się spodziewać. Moi kochani, jeśli tu jesteście, jeśli mnie słuchacie, bardzo proszę o jakikolwiek znak, ślad Waszej obecności, subskrypcja z dzwoneczkiem, komentarz, łapka w górę, cokolwiek. Będę bardzo wdzięczna. Pamiętajcie, ten kanał ja tworzę z Wami, bez Was by mnie tutaj nie było. Oczywiście dziękuję już wszystkim, którzy są ze mną, jesteście po prostu niesamowici, że jest Was już coraz więcej. Dziękuję Wam bardzo. Jestem naprawdę szczęśliwa, że tak tutaj już tyle osób ze mną jest. Dobrze, to sobie pogadaliśmy, ale teraz przechodzimy do rozkładu. Ok, przechodzimy i moi, moi kochani, ja to powtarzam jak mantrę i będę powtarzać za każdym razem. Horoskopy to są czytania bardzo ogólne, zatem e, nie wszystko musi się z Wami zgadzać, nie wszystko musi do Was pasować. Odrzucamy to, co nie pasuje, bierzemy to, co się e, zgadza, tak? Ok, kochani, tak to się już przedstawiają te pierwsze o, miesiące i tak to mamy. I jeszcze tylko energia na ten rok nowy i przechodzimy do czytania. Dobrze, moje drogie rybki, energia na ten nowy rok. Powiem Wam, że to jest piękna energia, bardzo silna energia, taka, która pokazuje, że Wy, rybki, będziecie w tym roku, w tym przyszłym roku dążyć przede wszystkim do e, niezależności, e, do takiego, do samorealizacji przede wszystkim i taka objawi się u Was taka odwaga w działaniu na każdym polu. E, będziecie tutaj próbowali teraz właśnie walczyć przede wszystkim o siebie, taka determinacja, żeby zrealizować samego e, siebie. To może wskazywać na to, że rybki dosłownie będą gotowe na wszystko, podkreślam, na wszystko, żeby właśnie Czegokolwiek się po, że czegokolwiek się nie podejmą, to będą dopinać na ostatni, nawet ten najmniejszy guziczek. To będzie, wszystko będzie musiało być idealne, domknięte i takie dopracowane, prawda? E, rybki e, rozbudzą w sobie takie nowe talenty, kreatywność, także się tutaj w Was obudzi. E, ale przede wszystkim właśnie to jest odwaga do działań i takie, mm, może nie tyle, że nie spoglądanie na to, co myślą inni, tylko takie właśnie samokontrola, samorealizacja i nie oglądanie się na opinie innych. Może w ten sposób. Moje drogie rybki, ta karta jest także kartą takiej pewności siebie, atrakcyjności, poczucia właśnie własnej atrakcyjności, również fizycznej. Zatem z podniesioną głową będziecie też tutaj takie relacje damsko-męskie, powiedzmy dosłownie realizować, ale też na polu zawodowym i na każdym innej sferze życia będziecie się tutaj fajnie realizować. Także bardzo fajna energia, moi kochani. No, ognista, fajna energia dla rybek. Dobrze, niech ta energia nas tu pilnuje. Przechodzimy do każdego miesiąca po kolei. Styczeń. Kochane rybki, w styczniu ta karta pokazuje, że na powodzenie głównie właśnie w kwestii, w kwestiach materialnych. Ja tutaj nie lubię namawiać nikogo do takich rzeczy, ale jeżeli jakieś rybki mają takie zacięcie do jakichś gier losowych czy coś takiego, warto spróbować w styczniu puścić jakiś los na loterii, być może jakaś fajna wygrana tutaj przed Wami. Ale tak poza tym, ta karta pokazuje, moi drodzy, że wkładacie, że pracujecie nad sobą, tak jak tutaj energia nam pokazała na początku, pracujecie nas, nad sobą, pr-, tak wkładacie sporo wysiłku, ponieważ macie takie poczucie, że ten wysiłek, który wkładacie w siebie, to już za momencik, już za chwileczkę przyniesie jakieś fajne efekty, prawda? To będzie taki opłacalny czas, kiedy wszystkie Wasze działania będą się właśnie tutaj real-, przekładać na właśnie na rzeczywistość, będą się realizować. Czyli taka, to jest taka karta, która zapowiada, jeszcze chwilkę popracujemy, udoskonalimy swoje umiejętności i te plany, o których właśnie tam już Wy ka-, dokładnie wiecie, jakie plany macie w głowach i doskonalicie siebie, pracujecie i coś tutaj w Waszej właśnie wybranej przez Was dziedzinie ma szansę odnieść sukces, tak? Także od stycznia rybki biorą się za pracę nad sobą lub nad właśnie nowymi pomysłami. I luty, moi drogi. I tu w lutym pojawiają się jakieś propozycje, moi drodzy. Mogą to być propozycje biznesowe, mogą to być propozycje także towarzyskie, jak najbardziej. I one z pozoru mogą Wam się wydać takie nieciekawe, mało atrakcyjne, takie trochę, powiem Wam, no wręcz dziwne nawet czasami, niepoważne, ale kochane rybki, przyjrzyjcie się tym propozycjom bardzo dokładnie, bo może, możecie się zaskoczyć, jak bardzo tutaj takiego mogą mieć taki potencjał te propozycje, że więc warto im tak się dokładnie, doskonale przyjrzeć. Tutaj może się też w lutym, moje drogie rybki, pojawić jakiś romansik, jakaś taka osoba się do Was tutaj przypląta, troszkę zawróci w głowie, ale ja tak już tutaj mówię od razu, z tego co widzę, troszkę nie radzę, bo e, może się ten romansik zakończyć takim teatralnym wręcz e, dramatem. I jeśli chodzi na przykład o singli, to ta osoba może troszeczkę Wam się taka wydać fajna, atrakcyjna, a w rzeczywistości tutaj będzie taka dosyć konfliktowa i niedojrzała. A jeśli chodzi o, o rybki, które są w związkach i tutaj się ktoś przypląta właśnie z e, taki, taka, tak, taka osoba, która będzie chciała na, to, na trzeciego się wbijać, no to też nie radzę, bo tu może być dramat w związkach, więc weźcie to pod uwagę. I okej, moje kochane rybki, mamy teraz um, marzec i kwiecień. W marcu mm, kolejna taka mała przestroga. Jeżeli pojawi się jakiś mężczyzna lub macie jakiegoś mężczyznę spod znaku byka, to proszę na niego tutaj uważać, bo on tu będzie miał na Was nieciekawy wpływ. Ta karta może także pokazywać, że może się pojawić niekoniecznie spod znaku byka, ale jakiś mężczyzna, moi drodzy, jakiś tak mężczyzna, który no, bardzo niedobry wpływ może na Was mieć. I ja tutaj nie chcę straszyć, ale żeby to nie był jakiś moralny popapraniec i nie próbował Was sprowadzić na złą drogę, więc rybki, uważajcie. Jednak tutaj też w marcu jest taka, ta karta mówi nam o tym, że, jak to powiedzieć, że rybki, co jeszcze, że rybki odrzucają dosłownie wszystkie dotychczasowe zasady, jakimi się kierowały w życiu. No, dosłownie w ten sposób tą kartę można tutaj przeczytać, więc rybki, jak to się mówi, odrzucają pewne zasady, pewne zasady moralne, bo prawdopodobnie te zasady Wam w życiu przeszkadzały, żeby właśnie dążyć do tej samorealizacji. Kochani, tutaj też w tej karcie można mówić, że jeżeli jakieś rybki planowały ślub, zaręczyny lub yy, właśnie coś takiego, yy, głównie w związkach, może tutaj być sygnał, że niektóre rybki rezygnują z tego ślubu, tak? Czyli robią troszeczkę inaczej niż dotychczas. I kochani, kwiecień, słuchajcie, to jest karta właśnie waszych zodiakalnych rybek. Zatem tu jest pokazane, że te zmiany reguł będą miały fajny sens, tak no wręcz strzałem w dziesiątkę, bo wy się tutaj poczujecie panami sytuacji. To jest wasza karta, więc ten kwiecień będzie należał do was. Wy się teraz ujawniacie, pokazujecie dosłownie e, światu, prawda?
Z jednej strony niektóre rybki będą się trzymały tych odrzuconych zasad i będzie im tutaj dobrze i tego się będą trzymać. I tutaj też jest właśnie pokazane, że Wy robicie wszystko na odwrót, czyli te odrzucone zasady, te nowe zasady, które przyjmujecie, robicie teraz na odwrót i zaskakujecie nie tylko samych siebie, ale także otoczenie, tak? Także fajna tutaj początek roku, dość no, ciekawy, moi drodzy. No i co my mamy dalej? Mamy maj i w maju, kochani, prawdopodobnie wydarzy się coś, co Was gwałtownie zatrzyma, tak w życiu, w ogóle. Możliwe, że się pojawi jakaś nowa opcja, propozycja, być może nawet pomysł, taka konieczność, żeby się bardzo mocno zastanowić, co dalej. To będzie niestety taka dosyć trudna decyzja. Będziecie się musieli zmierzyć z czymś, co spowoduje, że, znajdzie, że takim czymś, że poczujecie się jak w imadle, o, może tak to określę. Z jednej strony nowe, a z drugiej to, co już znane, więc taka trudna, taka troszeczkę blokada emocjonalna. Co dalej, co dalej? Ja nie wiem, co dalej. I wiecie, w czerwcu ta połowa roku będzie dla Was, można powiedzieć, e, taka już przełomowa, bo kochane rybki, w czerwcu e, bardzo powoli, z zachowaniem maksymalnej ostrożności jak najbardziej, ale ruszacie po nowe. Zachodzą tutaj dość takie drastyczne wręcz zmiany e, i to y, zmiany na każdym takim polu. I to może oznaczać nowy dom, nowa praca, e, nowe stanowisko, przekwalifikowanie całkiem swojego zawodu, nowy nawet związek, takie nowe życie. Ale to będzie wymagało od Was, żeby coś za sobą zostawić, moi drodzy. Jak najbardziej, więc będziecie musieli coś zostawić, żeby wziąć to nowe. I tutaj y, to będą takie zmiany nadzwyczajne, moi drodzy. Będziecie zaskoczeni tymi zmianami, prawda? Ale pamiętajcie, tutaj jesteście, wy sami sterujecie swoim losem, to wy decydujecie, co zostawiacie i co nowego bierzecie, tylko pamiętajcie, zachowajcie przy tym maksymalną ostrożność, tak? I kochani, mamy lipiec i w lipcu niektóre rybki troszkę, no nie chcę użyć tego słowa, ale użyję, być może odrobinkę żałują tego, coś tutaj, jak to, co tutaj zrobiły, ale może nie tyle żałują, co troszeczkę tęsknią za tym starym życiem, że może niekoniecznie dobrze zrobiłem, że e, faktycznie coś zostawiłem i ruszyłem po to nowe. Taki nostalgiczny miesiąc zastanawiania się, wracania właśnie myślami do przeszłości. Ale też w tej karcie jest pokazane, że Wy pomimo tej nostalgii, tej tęsknoty czujecie się dobrze właśnie sami ze sobą, że jednak ten nowy, zbudowany przez Was świat ma jakiś oczywiście sens, prawda? W sierpniu, kochane rybki, możecie zajmować się kilkoma sprawami naraz jednocześnie. Możecie takie mieć taką, takie poczucie, że coś, coś Wam ciąży, ciągle ma na przykład praca na dwa etaty, możliwe, że też wybór pomiędzy dwoma osobami. Także tu w tym sierpniu coś się zaczyna też w Waszym życiu dziać i znowu podejmujecie jakąś decyzję, jakiś trudny proces decyzyjny, co dalej z tym swoim życiem zrobić, prawda? I kochani, we wrześniu dalszy ciąg tej historii, tylko tu już, moi drodzy, będzie miesiąc takich sprawdzianów, egzaminów od życia, które Wam tutaj los podsunie. Troszkę walka wewnętrzna, albo taka też walka z przeciwnościami losu. Ale wiecie, ta karta zawsze pokazuje takie raczej pozytywne rozwiązanie spraw. Takie zwycięstwo troszeczkę. To będzie taka bitwa, która się będzie opierać na śmiałych i zdecydowanych działaniach. I o ile właśnie w sierpniu mieliście tę taką blokadę, troszkę zastanawialiście, trudność podjęcia decyzji, to tutaj bierzecie, taką, bierzecie się do bitwy i zdecydowanie, śmiało właśnie walczycie z przeciwnościami i podejmujecie jakąś decyzję, tak? I wiecie co? Ja już Wam tutaj mówię od razu, że październik okazuje się dla Was takim, ja tą kartę zawsze nazywam wygrany los na loterii, takie osobiste zwycięstwo, czyli te wszystkie decyzje, które tutaj mieliście trudność podjąć w październiku właśnie manifestują się, że były słuszne, że Wy poczujecie się, że jesteście w odpowiednim miejscu jak najbardziej. Takie wszystkie nagrody, wszystkie sukcesy spływają do Was, a Wy dosłownie tylko stoicie i, jak to się mówi, zbieracie laury. Bardzo fajna zapowiedź. I kochani, tutaj ja wiem, że ten rok jest taki dosyć skomplikowany, troszkę Was tutaj straszę, ale już teraz Was pocieszę. Końcówka roku jest przepiękna. Wiecie, co się dzieje w listopadzie? W listopadzie manifestuje się u Was ta cała energia tej samorealizacji, tej niezależności, tego skupienia się na sobie i zrobienia, żeby to Wam w życiu było dobrze. Ona się manifestuje tak samo, z tym, że o wiele jest silniejsza. Wy tu macie to poczucie, że Wy zdobyliście właśnie tą swoją niezależność. Dokładnie tak, moje rybki. To jest dużo silniejsza energia, która pokazuje, że Wy jesteście pewni tego, co w życiu chcieliście zrobić i co zrobiliście. Czujecie się po prostu panami samych siebie. Taki w Was po prostu pojawia się e, ogień, ogień, całkowity ogień. I ta atrakcyjność, o której mówiłam na początku, też się tutaj manifestuje, więc w listopadzie niektóre rybki mogą się też spodziewać ognistych, fajnych tutaj romansów. Taka fajna e, zapowiedź. I końcówka roku, kochani.
Końcówka roka, powiem, roku jest taka, powiem Wam wprost, możecie być dumni z tego, co osiągnęliście przez cały ten rok. Nie był to łatwy rok, dość skomplikowany, trudny, ale tu możecie być dumni. Jesteście ekspertami, specami, takimi osiągnęliście poziom mistrza w swoim życiu i w dziedzinach, na których Wam najbardziej zależało. Cóż tu więcej mam Wam, wam dodać? Tu jest też karta, ja ją bardzo lubię, tą kartę, która pokazuje, że ciągle jeszcze pracujemy nad sobą, doskonalimy swoje życie i nie spoczywamy na laurach, bo jeszcze wysiłek w siebie wkładamy, czyli pracowałem cały czas, nie, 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 nie wymagam chwały, nie wymagam pochwał, tylko po prostu jeszcze wymagam od siebie i pracuję dalej nad sobą. Tak się, moje drogie rybki, przedstawia ten przyszły rok. Powiem Wam, że no troszeczkę jestem tutaj pod wrażeniem tego roku i mam nadzieję, że to wszystko będzie miało jak najbardziej przełożenie w rzeczywistości i oby jak najmniej trudności, moi drodzy, oby jak najmniej trudności w tym nowym roku. Moje kochane rybki. Życzę Wam, aby się spełniły te wszystkie jak najbardziej pozytywne przesłania, pozytywna energia i niech ta Wasza niezależność, determinacja, właśnie taka chęć do działania, odwaga manifestuje się przez najbliższy przyszły rok. Tego Wam, kochani, życzę. Tymczasem żegnam się grzecznie, do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!